Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Można sobie usiąść, bo i ta konferencja będzie także może wprowadzeniem później do samej adoracji, do trwania przed Panem, bo jest okazja ku temu, żeby spotykając się z Nim, potem iść do ludzi i właśnie to przesłanie miłości, które otrzymujemy od Boga, żeby stawało się także udziałem innych. Wiemy, że Chrystus Pan bardzo ściśle łączył spotkanie z Ojcem na kontemplacji, później ze spotkaniem z ludźmi, do których został posłany. I często widzimy na kartach Ewangelii, kiedy Pan idzie na górę po to, żeby spotykać się ze swoim Ojcem. Tak jest na początku działalności, kiedy modli się najpierw na pustyni, później, kiedy powołuje pierwszych uczniów, to całą noc spędza na modlitwie. Przed swoją męką znowu modli się w ogrodzie oliwnym, trwając właśnie przed Ojcem i uzgadnia swoją wolę z wolą tego, który go posłał. I on od razu nam pokazuje, że właśnie od tego zaczynając, od spotkania z Panem, my później będziemy mogli nie tylko rozeznać wolę Boga wobec nas, ale także później owocnie posługiwać wszędzie tam, gdzie On nas pośle. Bo dopiero owoce przynosi działanie, które jest poprzedzone modlitwą. Też od razu powiem, że na przykład siostry ze zgromadzenia Świętej Matki Teresy z Kalkuty idą dopiero do chorych, do opuszczonych, do ludzi z ulicy po 2 godzinach modlitwy porannej. Wyobraźcie sobie, 2 godziny się modlą, adorują, uczestniczą w Eucharystii i dopiero wtedy idą właśnie, żeby posługiwać, żeby nieść Jezusa. Bo gdyby zabrakło spotkania z Panem, to wtedy niosłyby tylko same siebie, tylko ludzki element. I tylko ten, kto jednoczy się z Panem, kto się z Nim spotyka, może go potem także dzielić, zanieść tym, którzy obok Niego żyją. Ale jest też taki moment spotkania z Panem na górze, kiedy zabiera nie tylko właśnie, nie idzie sam, ale też zabiera uczniów. To jest góra przemienienia, kiedy bierze ze sobą Jakuba, Piotra i Jana. On ich wziął, jak mówi ewangelista, on ich pociągnął. Pewnie im samym by się nie chciało nigdy pójść na tę górę, Pewnie woleliby właśnie odpocząć, ale to Pan pociąga. I to od razu jest pokazane, że właśnie Pan jest pierwszy w spotkaniu z Nim. On nas pociąga więzami miłości. I tak jak przez Ozeasza mówi, że będę wtedy przemawiał do jego serca, pociągnę go więzami miłości i będę mówił właściwie do jej serca, do oblubienicy. Ale to w tym symbolu oblubienicy odnajdujemy każdego z nas. Pan nas miłuje, też nas pociąga do tego, żebyśmy właśnie potem mogli iść, słuchać tego, co mówi Pan. I to spotkanie na górze staje się dla nich okazją doświadczenia Bożej rzeczywistości, bo właśnie Pan się przemienia w ich obecności. Oni tam widzą Mojżesza, tak, Eliasza i samego Jezusa, uwielbionego już. I tak się dobrze czują, że chcą postawić trzy namioty. Jeden dla Niego, jeden dla Mojżesza, później dla Eliasza. I to też pokazuje, że właściwie Pan, kiedy otwiera przed nami swoją bliskość, objawia ją, swoją też wszechmoc, swój majestat, człowiek czuje się naprawdę dobrze. Chce tam rozbić swój namiot. Bo w Biblii znowu rozbić namiot to znaczy zrobić miejsce dla Pana, być z Nim. Nie tylko my się tu czujemy dobrze, ale po to też, żeby Pan się czuł dobrze z nami. W formacji oazowej ruchu Światło Życie jest tak zwany namiot spotkania. To się zrodziło właśnie z tej Księgi Wyjścia, kiedy Izraelici, idąc przez pustynię, potem mogli spotykać się z Panem w namiocie spotkania, który to namiot wybudował właśnie Mojżesz, gdzie spotykał się z Bogiem, słuchał Jego głosu i później też Bożą wolę usłyszaną od Pana objawiał ludziom. Tutaj spotkanie na tej górze przemienienia jest pełne mocy. Ono rodzi później skuteczne posługiwanie na górę. I też kiedy Pan ich wzywa na tę górę, to też chce im pokazać, jak powinno, od czego powinno się rozpoczynać naszą codzienną działalność. Ale znowu widzimy, że właśnie Pan po tym spotkaniu na górze, on potem schodzi na dół. Oni by chcieli tam trwać dłużej. I też im chcę powiedzieć, że w naszym życiu codziennym to spotkanie na górze jest tylko początkiem tego zadania, które On nam wyznacza. Nie można tylko ograniczyć się do trwania na górze, bo czekają nas tutaj na ziemi zajęcia związane z naszym powołaniem, z tym wszystkim, co Bóg dla nas wyznaczył. Ale dobrze jest znaleźć ten czas właśnie dla Pana, po to, żeby być razem z Nim. I kiedy Jezus się przemienił wobec nich, to pokazuje, że modlitwa przemienia. Tak było i w życiu Mojżesza. Pamiętamy też tę właśnie scenę z Księgi Wyjścia, kiedy on modląc się wychodzi z namiotu i wszyscy zauważyli, że jego twarz promieniowała. To rzeczywiście przemienia nas to spotkanie z Panem i wtedy my, będąc sami przemienieni przez Pana, możemy potem przemieniać rzeczywistość, w której jesteśmy. Tak po ludzku to byśmy niewiele mogli zrobić i właściwie nic nie przemienimy własnymi siłami. Dopiero kiedy ja się pozwolę przemienić Bogu, później to On będzie dzięki mojej postawie przemieniał ludzi, którzy dostrzegą tę Jego obecność w moim życiu, w moim sposobie mówienia, w moim odniesieniu do innych ludzi. I dlatego tak ważne jest, żebyśmy właśnie tutaj szukali w tym spotkaniu z Panem tego sposobu docierania także do ludzi, dotarcia z dobrą nowiną, ze słowem pociechy, umocnienia. I stąd Chrystus Pan od razu chce powiedzieć, że góra i dół muszą się harmonijnie łączyć w naszym życiu, czyli nie może być tak, że albo jest tylko góra, albo jest tylko dół. To musi być bardzo połączone, czyli spotykamy się na górze, tu się napełniamy tą Bożą obecnością i więcej widzimy. To warto wyjść na jakąkolwiek górkę wyższą. Tutaj to Cergowa pewnie najwyższa jest i się od razu więcej widzi. A w mojej rodzinnej Malawie jest taka Magdalanka, bardzo ładny widok się rozciąga stamtąd, po Krosno aż. Widać tutaj wieżę przekaźnikową. Bardzo tam lubię, bo jak się wyjdzie na tę górę, to widać, którą ścieżką trzeba pójść. Jest taki piękny fragment u Izajasza w drugim rozdziale, kiedy on mówi, że chodźcie, wstąpmy na górę Pana, niech nas nauczy dróg swoich, byśmy chodzili Jego ścieżkami.
I dopiero wtedy, kiedy ja wyjdę na tę górę, zobaczę, którą ścieżką dojdę do celu, do którego zmierzam, bo Pan Bóg mi pokaże drogę. I dlatego to połączenie góry spotkania, można powiedzieć, jak też mówi się w teologii, w Biblii, z padołem płaczu. Jesteśmy na górze, na tej górze przemienieni, a później schodzimy na dół, żeby tam, gdzie jest płacz, żeby zamieniać tę rzeczywistość płaczu na radość, bo spotkaliśmy Pana i chcemy o tym powiedzieć właśnie ludziom obok nas żyjącym. Dlatego działalność ewangelizacyjna i posługa miłosierdzia też powinny zawsze wynikać z modlitwy, ale modlitwa zawsze na pierwszym miejscu. Powierz Panu swą drogę, zaufaj Mu, On sam będzie działał. A to powierzenie drogi odbywa się na modlitwie, na zasłuchaniu w to, co mówi Pan, żeby uzgadniać też naszą wolę z wolą Ojca. I temu służą nie tylko rekolekcje, w których uczestniczymy, one są najlepszym takim sposobem, żebyśmy zobaczyli tę Bożą wolę. Ale kiedy ja modlę się Słowem Bożym, kiedy w to Słowo się wsłuchuję, ono staje się takim lustrem, w którym się przeglądam i pytam się, czy rzeczywiście pełnię to, o czym mówi Pan do mnie. A Bóg przemawia przez swoje Słowo, dlatego taka najlepsza modlitwa to jest zawsze, ona rodzi się ze słuchania, z tego, co mówi Pan. Ja potem odpowiadam na to Słowo, wchodzę w dialog, nawet jeżeli to Słowo mnie ukłuje, bo widzę, że nie żyję tak, jak to Słowo mi nakazuje, ale zawsze mogę potem zmienić się, bo Pan właśnie przez to ukłucie będzie mnie mobilizował do tego, żeby podjąć później te codzienne wyzwania. I tak samo przekazywanie później wiedzy, wiary dzieciom, uczniom trzeba łączyć z modlitwą. To, co przemodlone będzie, można skutecznie przekazywać. Tutaj na pewno są ojcowie rodzin, są mamy obecne. I też właśnie tego, czego nauczymy się na modlitwie, potem możemy przekazywać, będziemy to czynić skutecznie. To mi się przypomina Przypomina taka rodzina zaprzyjaźniona, chrzciłem im piąte dziecko, potem jeszcze szóste się urodziło. Taka piękna rodzina, kiedy ich syn zaczął w pewnym momencie się buntować, miał chyba 14 lat i mówi: nie pójdę z wami do kościoła. A dlaczego? Bo koledzy moi nie chodzą. A ona mówi, ta Agnieszka, mama mówi, ale my bardzo chcemy, żebyś poszedł. A dlaczego chcecie? Bo cię bardzo kochamy. I on poszedł i chodził z nimi. Bo Pan Bóg nas uczy tego właściwego przekazu. To nie musi być, to nie jest przymus, ale coś, co wypływa z miłości. Miłuję, kochamy Cię, zależy nam na Tobie i chcemy, żebyś też był z nami. Ale tego uczymy się właśnie przy spotkaniu z Panem, kiedy On nas oświeca swoim światłem i podpowiada, jak problemy także rozwiązywać. I schodząc na dół, też pamiętamy, że nie możemy odsuwać się od ludzkiej nędzy. I ciągła ta wspinaczka do góry, po to, żeby właśnie spotykając się z Panem, potem schodzić na dół. Zresztą przytaczałem na spotkaniu właśnie z siostrami zakonnymi, z osobami życia duchowego, takie porównanie, że ktoś nam zostawił haki, po których my, ten, który idzie pierwszy, wbija haki, jak się spina na szczyt i wtedy ktoś, kto idzie drugi, trzeci, już ma łatwiej. I Pan Bóg nam też zostawił takie haki, zostawił nam swoje przykazania, czy Jezus drogę błogosławieństw, żebyśmy mogli wspinać się coraz wyżej na tej drodze życia duchowego. Kiedy ja się uchwycę tego, to później na pewno się nie pogubię. Ale też takim hakiem jest modlitwa. Tu już widzę dzielnych mężów Bożych, którzy mają różańce w rękach. To jest też właśnie taka duchowa wspinaczka, która też wymaga za naszego zaangażowania, ale to jest też sposób dochodzenia do spotkania z Panem, rozważając razem z Maryją właśnie to, co zawarte jest w Ewangelii. Dlatego nie wolno rezygnować ze wspinaczki na górę, ani właśnie poddawać się. Gdybyśmy zrezygnowali z tej wspinaczki na górę, to można powiedzieć, że zdradzamy samego Jezusa, zdradzamy właśnie Jego matkę, bo oni nam pokazują tę drogę właśnie spotkania, po to, żeby później też to nasze życie było niesieniem dobrej nowiny tym, którzy na to czekają.
I mamy mówić o Bogu, ale właśnie to spotkanie z Panem, z którym rozmawiamy, uczyni skutecznym nasze mówienie o Bogu. Bo tak naprawdę o Nim może powiedzieć tylko ten, kto z Nim rozmawia, kto do Niego mówi i kto słucha tego, co mówi Pan. Psalmista mówi, że będę słuchał tego, co mówi Pan Bóg. A słuchać tego, co mówi Pan Bóg, to powinniśmy słuchać skutecznie. Jeśli ja słucham skutecznie, to znaczy, że jestem posłuszny temu, co Pan Bóg mówi. I posłuszeństwo to jest zawsze skuteczne słuchanie. Jestem posłuszny Bogu, bo skutecznie słuchałem Go właśnie codziennie. Słuchałem Jego słowa, zacząłem tym słowem żyć. Ono przemieniło mój sposób myślenia, potem mówienia, oceny rzeczywistości. I dlatego właśnie jesteśmy wezwani, żeby też mówić o Panu Bogu, którego spotykamy, którego powinniśmy zanieść innym. I najlepiej mówić właśnie o Bogu z Ewangelią w ręce, bo kiedy ją poznajemy, to właśnie będziemy skutecznymi też mówcami. I patrzymy właśnie tutaj na Chrystusa Pana. On mówił o Bogu, a mówić o Bogu to jest znak miłości, mówić o kimś właściwie. Mężowie pewnie mówią z życzliwością o swojej żonie, żony o swoich mężach, bo jest ta miłość, czy o swoich dzieciach. Popatrzmy, że pierwsze słowa Jezusa też zanotowane w Ewangelii to jest mówienie o Ojcu. Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w sprawach odnoszących się do mojego Ojca? Później też przez całe życie mówi o Ojcu, mówi o pełnieniu Jego woli. Ostatnie słowa to też są, że Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. I dlatego my, naśladując Pana, jesteśmy też wezwani, żeby mówić o Bogu, ale właśnie trzeba Go poznać, rozmiłować się w Nim i wtedy, trwając mocno przy Nim, będziemy mogli właśnie też tę mowę uczynić skuteczną. I patrząc znowu na Chrystusa, widzimy, że rozmawiał z Nim jak z Ojcem. I Jezus modli się cały czas, modli się przed tą swoją działalnością, modli się właśnie przed męką, wcześniej jeszcze przed wyborem 12 apostołów, których potem posyła na świat. I jednocześnie, kiedy też posyła, to daje moc do tego, żeby właśnie to ich posłanie uczynić skutecznym.
I my też czasami się boimy, czy pójdziemy do świata i z czym pójdziemy. Ale jeżeli ja rozmawiam z Bogiem, jeżeli wsłuchuję się w Jego Słowo, to On mi w odpowiednim momencie podsunie, co mam powiedzieć. To, co Jezus mówi, że Duch Święty będzie mówił za was. On wam przypomni wszystko, co wam powiedziałem. I rzeczywiście to słowo potem Pana, ono jest najskuteczniejsze, żeby rodziło wiarę, ale też żeby innych pociągało właśnie do Boga. No i sama mowa też wypływająca z naszego życia, czyli życie bardzo czytelne, życie oparte na zasadach Ewangelii, na przykazaniach, staje się taką mową, którą my właśnie przekazujemy innym. Mówić samym sobą, całą swoją postawą, swoim właśnie zaangażowaniem. I też ważne, żebyśmy pokazywali Boga. I tutaj znowu pamiętamy tę scenę, kiedy właśnie Filip mówi: Panie, pokaż nam Ojca. Bo ludzie chcą, żeby właśnie chcą zobaczyć w nas oblicze Ojca. I tak jak chcieli tego właśnie, tego doświadczyć od samego Jezusa, a On mówi, że kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca, tak samo i od każdego wierzącego w jakiś sposób właśnie Bóg chce, właściwie ludzie się mogą domagać też, pokażcie nam Boga. Jest taki piękny fragment proroka Zachariasza, kiedy jest powiedziane, że pójdziemy z wami, przychodzą ci ludzie do wierzących, bo zobaczyliśmy, że z wami jest Bóg. Jeśli zobaczą w nas Boga, to później też właśnie pójdą z nami, pójdą tą drogą, na którą myśmy wstąpili, którą chcemy kroczyć. Tutaj tak szczególne wezwanie właśnie do męskiego różańca, do wojowników Maryi, żeby troszczyć się o taki rozwój wiary, formować swoje serce, żeby inni, czy tam koledzy w pracy, sąsiedzi, żeby mogli powiedzieć, że ty jesteś kimś innym, jakoś inaczej właśnie żyjesz i to nas pociąga też ten sposób właśnie takiego życia, gdzie nie ma jakiegoś kombinowania, gdzie nie ma nieuczciwości, bo człowiek Boży właśnie żyje według wzorów, których się nauczył na górze. Znowu jest taki piękny fragment w liście do Hebrajczyków, jeszcze wcześniej tej księdze właśnie wyjścia, kiedy jest powiedziane do Mojżesza, że uczyń wszystko tak, jak to zobaczyłeś na górze. Czyli tak masz zbudować swoje życie, jak tego nauczyłeś się na spotkaniu z Panem.
To jest takie budowanie tej duchowej budowli, a tego uczymy się właśnie na górze i Pan nam pokazuje. Oczywiście, że w pojedynkę byśmy mogli się pomylić, bo czasami by nam groziła taka dewocja, czyli właściwie tylko po swojemu. Dobrze rozumiana dewocja to jest czymś bardzo dobrym, ale źle to znowu prowadzi do tego, że my po swojemu byśmy chcieli. Na czym ta źle rozumiana dewocja polega, że właśnie zamiast podjąć obowiązki, które mam jako ojciec rodziny, mąż, pracownik, to powiem, że ja was zostawiam, bo ja teraz 2 godziny będę adorował Najświętszy Sakrament, czy będę się modlił. Trzeba to łączyć umiejętnie, bo wtedy byśmy właśnie nie dawali pięknego świadectwa. Taki czas znajdować dla siebie, kiedy rzeczywiście będziemy mogli sami być z Panem na modlitwie. A ktoś pięknie powiedział, że dopiero wtedy my zauważamy drugiego człowieka, zauważamy go w tłumie, kiedy oddalamy się od tłumu. Kiedy jesteśmy z Panem, sam na sam, to dopiero wtedy jesteśmy naprawdę w stanie dostrzec drugiego człowieka, jego potrzeby, bo tego uczy nas Chrystus. Bo gdybyśmy byli tylko właśnie z tłumem albo po swojemu, samym sobą rozmawiali, to tych potrzeb nie zauważymy. I myślę, że właśnie taką okazją jest tego spotykania się z Panem jest też i męski różaniec, jest formacja taka stała, którą się podejmuje. Na pewno to wymaga zaangażowania, ale potem to rodzi taką wielką moc poczucia też wspólnoty. To w Przemyślu tego doświadczamy. Jak to mówimy, przyjdzie 200 chłopów, to widać, że to jest to już taka Boża armia. Można liczyć na nich, że oni podejmą zadania, które jawią się każdego dnia, takie wyzwania, które właśnie czasami zupełnie nieoczekiwane, ale ja się już przekonałem, że można rzeczywiście liczyć na nich po tych 3 latach wspólnych spotkań, bo ktoś, kto trwa przy Panu razem z innymi, tutaj formuje swoje serce i później chce właśnie dzielić się tym doświadczeniem wiary z innymi. I bardzo wspólnota zawsze pomaga. Kiedy my jesteśmy razem, to mamy świadomość, że mogę liczyć na innych, nie jestem sam, bo nie tylko jest przy mnie Pan, ale jest właśnie ten brat ze wspólnoty, który też mnie umocni, też właśnie dobrym słowem pokrzepi, który też zaradzi właśnie niekiedy moim potrzebom, tego, czego nie potrafię zrobić. I to jest też takie piękne, że z tej modlitwy rodzą się potem też konkretne dzieła. Zaangażowanie na rzecz potrzebujących. Myśmy tam pomagali rok temu przeszło w Ekwadorze, kiedy tam rzeczywiście była nędza związana z tą pandemią. To jak się ogłosiło składkę, ludzie się zrzucili po to, żeby pomóc tam. Akurat takiej siostrze, którą znam, zakonnej, która opiekuje się też biednymi ludźmi, czy później właśnie wdową po Wojtku, która została sama z trójką dzieci, to też od razu konkretna pomoc. Ale to wypływa też z wiary. Wiem, że ktoś potrzebuje pomocy, wsparcia, a Pan mi powie, że więcej radości jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Czyli kiedy my dajemy, dzielimy się, też więcej radości będziemy doświadczać, niż sami byśmy coś otrzymywali od innych. Dlatego właśnie ta wspólnota jest czymś pięknym, takim doświadczeniem właśnie, że idziemy razem, idziemy z Kościołem, spotykamy się, modlimy, umacniamy po to, żeby później też innych pociągać w ten sposób, dawać świadectwo. Kiedy rok temu byliśmy na rekolekcjach w Rzepedzi, poszliśmy do Komańczy taką pielgrzymką. Jak te chłopy zaśpiewali, to ludzie stawali, otwierali usta, bo mówią, że jeszcze tylu mężczyzn nie widzieli tak się modlących, tak śpiewających. I to było rzeczywiście żywe świadectwo wiary tych, którzy właśnie już idą tą, starają się iść tą Bożą drogą. Każdy z nas się zmaga ze słabościami, ale kiedy jesteśmy z Panem, jesteśmy we wspólnocie, to będziemy w stanie także te słabości nasze pokonywać i później tą Bożą drogą pójść. Życzę Wam, drodzy bracia, szczególnie niewiastom też dzielnym, które tutaj są, to żeby każdy doświadczał tej żywej obecności Pana, z którym się spotykamy i patrząc na Niego, żeby coraz bardziej to Jego oblicze odbijało się także w naszym życiu. I będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Drogi